Siemanko, ze mną jest pan Dariusz Szczepanik, kierownik działu projektowego firmy MotoTruck. Oglądaj film do końca, a tam będą warunki konkursu. Konstruktor, po prostu konstruktor. Panie Dariuszu, kilka słów o tym samochodzie. Wczoraj zrobiłem taką krótką zajaweczkę, a dzisiaj pan może powie jakieś tutaj ciekawostki o konstrukcji, o tym, co robicie w zakładzie. Zakład jest w Kielcach, polska przedsiębiorczość wspierana.
Za minutę.
Sterowany jest skąd? Z samo, z kabiny?
Kabiny, z kabiny, czyli operator, kierowca siedząc sobie w kabinie ma joystick i może sobie tam to uruchomić pompę.
Może też na zewnątrz wyjść?
Może wyjść, ale może sobie też robić z kabiny.
Okej, dobra.
Mamy dwie opcje, sterowanie zdalne lub z zewnątrz. Jest wyciągarka z przodu zamontowana, jest wodoodporny i dwa, łatwy do utrzymania w czystości.
Pokaż operator, bo ja jestem estetą, nie znam się na motoryzacji, ale estetycznie ładnie. Pasy, oczywiście, bezpieczeństwo ratowników jest najważniejsze.
Pasy bezpieczeństwa również. Radiostacja, G P S, nawigacja.
Radiostacja firmy Hytera. Przy okazji pana Wojciecha pozdrowię. Sterowanie, sterowanie rze-, rzeczonym działkiem, tak? Dobra, i tyle, tyle kabiny. Jeszcze fajnie tutaj też estetycznie pokażę. O, stojaki.
I to widzimy mocowanie aparatów oddechowych, w tej chwili puste. Dodatkowo no tutaj, gdyby zaszła taka konieczność, możemy domontować jakieś dodatkowe półki na wyposażenie.
Mhm.
To już na życzenie konkretnie klienta. Mocowanie aparatu jako takie to jest nasz projekt oczywiście, ale nie wszystko, nie wszystko robimy sami.
No komponenty wiadomo są tak.
Ale część komponentów zamawiamy z zewnątrz, no, no musimy. Pokrycie blachy aluminiowe, blacha nierdzewna, kompozyt też się zdarza w zależności od wymagań. Tu mamy na przykład szybkie natarcie.
To co to jest?
No, strażak wie, co to jest szybkie natarcie, ale to jest sterowanie tym, że szybkim natarciem.
Mhm. Ale co to jest to?
Taki pilot do sterowania tym, tym szybkim natarciem. <clears throat> Można też z tego pilota sterować działkiem, jeśli takowe jest, zdalnie sterowane na dachu. Można też w podstawowym zakresie sterować pracą pompy, czyli
Ale z tego pilota czy doda-?
z tego, z tego, z tego, z tego pilota.
Aha. W podstawowym zakresie jeszcze pompę można obsługiwać, tak?
Tak, czyli tam ustawić sobie obroty, wydajność, no, ciśnienie, jakie jest wymagane, takie podstawowe rzeczy można sobie zrobić, czyli yy, strażak jeden bierze, to rozwija węża, gasi, drugi może stać obok i zdalnie sobie sterować i dobierać parametry pracy takie, jak są potrzebne w danym, w danym momencie.
To jest wasz patent?
To jest nasz, nasz produkt, oczywiście nie obudowa, no bo to jest zamawiane z zewnątrz, ale sam, ale sam, sam, sam pilot jako taki, konstrukcja i oprogramowanie to jest nasze oczywiście.
No tak, ma materiały, tak, ale wy, wy... Dobra, chodzi mi o to, jak się to zepsuje, to ja muszę to, nie wiem, do... nie muszę tego wysłać do producenta, tylko do, do was, do, do, dokładnie.
W tym wypadku wymieniamy jeden do jeden, bo jeśli to jest uszkodzone, to jest, to jest wymiana po prostu plug and play, czyli podłączamy i działa, tu nie trzeba nic konfigurować.
Jednego lub dwóch pośredników się omija, co wpływa na y, i, i czas oczekiwania.
Na koszty i czas na pewno.
Pompa, serce samochodu strażackiego.
Też sterowane jest tutaj też autopilotem.
Tu też jest sterowanie, tu jest sterowanie masztu akurat.
A, to jest sterowanie masztu, dobra.
To jest sterowanie masztu. Sterować możemy i z tyłu, czyli strażak, który sobie stoi z tyłu, może sobie sterować tym masztem oświetleniem, czyli operator pompy.
Mhm.
Jest też dodatkowy pilot z przodu dla, do masztu, czyli w dwóch miejscach, w dwóch różnych miejscach mamy zintegrowany dostęp do sterowania masztem oświetleniowym.
Dostęp, żeby, żeby, tak. Żeby... Szybka reakcja przede wszystkim, tak? Nie trzeba przechodzić z tyłu do przodu, z przodu do tyłu.
To jest najważniejsze. Tak, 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 tak. To o to nam chodziło.
Tak. Ta pompa też, widzę, wasza produkcja, nie wasza, kupowana, co to jest?
Też to jest nasz, to jest projekt nasz, nasza konstrukcja, produkowana również w Kielcach.
Mhm.
E, Wydajność tej, tej pompy to jest trzy tysiące, dwa tysiące dziewięćset czterdzieści litrów na minutę dokładnie.
trzy tysiące w zaokrągleniu, nie?
No, zaokrągleniu trzy tysiące przy <clears throat> ciśnieniu ośmiu bar. Samochód ma certyfikat C N B O P, zresztą jak widać, został przebadany w Centrum Naukowo-Badawczym.
Tutaj widać, proszę zobaczyć.
Ma certyfikat, jest dopuszczony do użytkowania w Straży Pożarnej w Polsce zgodnie z przepisami u nas aktualnie obowiązującymi. Dozownik środka pianotwórczego, tego nie widać, to jest zabudowany z tyłu wewnątrz, jest automatyczny, czyli nie musimy tu żadną wajchą sobie ruszać, przestawiać czegoś, tylko naciskamy przyciski, wybieramy stężenie piany, jeden, trzy, sześć procent, jeden, jeden przycisk i załatwia nam sprawę. <clears throat> Strażak nie musi się zastanawiać, jak to ustawić, dobrać sobie parametry do danej wydajności.
Który to? Który to?
W tym, w tej chwili tego nie pokażemy, musielibyśmy uruchomić cały system, ale tu mamy dwa klawisze, piana i dozownik.
Okej, dobra, dobra. Tu i tu. A środka pianotwórczego klasyka dziesięć procent trzysta litrów, czy?
Tak, trzysta litrów klasycznie.
Okej. Dobra.
Oczywiście na indywidualne zamówienia robimy też inne, inne, inne pojemności, ale to już jak mówię, indywidualne zamówienia klientów.
Takiego kształtu jeszcze nie widziałem.
Oświetlenie to jest, no też nie jest nasze oczywiście, zakupione od, od producenta oświetlenia, ale w tym wypadku to komponuje się z designem samochodu. Ładnie wygląda, jest taki trendy.
Ładnie. I oryginalnie. Oryginalnie. Okej.
To jest mały schowek e,
Podest też tutaj.
antypoślizgowy, czyli strażak sobie stanie i on tu nie wpadnie w poślizg, nie spadnie z niego, gaśnice podręczne.
Antypoślizgowa fakturka.
Do tego mamy kliny pod koła. Żaluzje również są naszym wyrobem, to znaczy z profile jako takie zamawiamy od producenta zewnętrznego, ale sama żaluzja wykonujemy oczywiście u nas na miejscu w zakładzie. Otwierany, zamykany jednym kluczykiem na, na całą zabudowę. Jeden kluczyk, więc nie musimy się szukać właściwego, jednym możemy otworzyć każdą
A gdzie jest? Od strony kierowcy?
pod tą klapką, żeby, żeby nie, nie, za, nie zamoczyć.
Zobacz. Zobacz, panie operator.
Nie, nie.
Tutaj. I pyk. I mamy. Ładnie.
Zamykamy. Tu jest agregat prądotwórczy na takim podejście wysuwanym, który ma ułatwić nam wyjęcie go z zewnątrz.
To marsz oświetleniowy, tak.
Tak, marsz oświetleniowy, taki podręczny.
Fogo. Firma Fogo.
To też jest zależne od specyfikacji klienta.
Mhm.
Oczywiście półki, tu, tu jak tutaj widać, są regulowane, czyli możemy sobie dostosować wysokość półek do aktualnych potrzeb klienta. Oczywiście układ półek, rodzaj wykonania zależy od zamówienia.
Mhm.
Czyli mogą być to takie proste szuflady, może być coś bardziej skomplikowanego, ściągane z, z góry i tak dalej, i tak dalej. No, możliwości jest wiele.
No i kończymy ujęcie. Aby wziąć udział w konkursie, należy wyszukać firmę na Instagramie MotoTruck. Instagram, wchodzimy, szukamy MotoTruck. Na Instagramie mototrack kropka p l mam, zaobserwuj sobie. I dalej, wybierasz sobie swój ulubiony samochód. Moim ulubionym jest ten. Naciskam tutaj i dodaję do relacji. Następny krok, bardzo ważny, musisz oznaczyć mnie. Zostań strażakiem. O, jak tego nie oznaczysz, ja nie będę wiedział, że wziąłeś udział w konkursie i, i nie będziesz miał szans. I w taki sposób oznaczona rolka udostępniam w relacji. O, i elegancko, pięknie w relacji jest oznaczona. Wtedy u mnie na Zostań Strażakiem będę widział, że o, łowcy wyjazdów oznaczyli mnie w tym konkursie. Ja w tym konkursie nie biorę udziału. Rozwiązanie konkursu jutro na live o godzinie dziewiętnastej. Jeden prezencik na Instagramie Zostań Strażakiem. dziewiętnasta trzydzieści. Jeszcze jeden prezencik na live na TikToku. Zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, żeby wykonać te instrukcje, te polecenia, bo inaczej nie weźmiecie udziału w konkursie. W tym samochodzie. Panie operatorze, żeby to ładnie wszystko wyglądało, to zapraszam pana. Ujęcie kończące. Ten samochód Renault. Do zobaczenia. Ciao. Pa.
Zostań strażakiem naMANIACZKU.